Dzierżawa gruntów pod fotowoltaikę i wiatraki cieszy się niesłabnącym powodzeniem pośród polskich gospodarzy. Trudna sytuacja w rolnictwie, która dotyka zarówno te gospodarstwa mniejsze, jak i wielkoobszarowe, zmusza tak naprawdę rolników do poszukiwania innych źródeł dochodu. Tym samym na rynku pojawiło się bardzo wiele firm, które oferują swoje usługi w tym zakresie i tak naprawdę trudno dokonać wyboru firmy, która będzie wiarygodna, która będzie dawała rękojmię prawidłowego przeprowadzenia całego procesu inwestycyjnego i da jeszcze gwarancję tego, że w ciągu kolejnych 29 lat obowiązywania umowy wywiąże się ze wszystkich obowiązków, które z niej wynikają. Jak więc zabrać się za wybór właściwej firmy? Co należy zrobić, zanim podejmie się ostateczną decyzję? O tym dzisiaj chciałabym porozmawiać na tym krótkim nagraniu. Nazywam się Monika Urbanek, jestem radcą prawnym. Od ponad 10 lat pomagam swoim klientom w rozwiązywaniu przeróżnych problemów. Z umowami dzierżawy pod fotowoltaikę i wiatraki miałam pierwszy raz do czynienia już ponad 10 lat temu, a ostatnie kilka lat to tak naprawdę główna część mojej codziennej pracy. Analizuję dla Was umowy, a także negocjuję ich zapisy z firmami, z którymi chcecie podpisać to zobowiązanie. Zacznijmy od początku. Zgłasza się do Was firma, która oferuje jakieś warunki, przedstawia Wam projekt umowy. Czy macie jakąś możliwość, żeby tą firmę zweryfikować, o co pytać i gdzie sprawdzać? Przede wszystkim zalecałabym tak naprawdę po prostu rozmowę z przedstawicielem tej firmy, ponieważ wiem od Was, że część tych rozmów tak naprawdę nie odbywa się lub są to tylko krótkie takie rozmowy telefoniczne i często jest tak, że po prostu nawet nie macie możliwości spotkać się osobiście z przedstawicielem danej firmy. Oczywiście rozumiem, że dzisiejsze czasy wymuszają trochę inny styl działania, ale moim zdaniem przed zawarciem tak poważnej, tak długoterminowej umowy konieczne jest chociażby zorganizowanie takiego spotkania online, dzięki któremu będziecie mieli możliwość więcej dowiedzieć się na temat firmy. W jaki sposób taką firmę sprawdzić? Można zacząć od tego, żeby sprawdzić w takim ogólnodostępnym rejestrze, który jest dostępny w internecie. Tutaj pod tym materiałem będzie dodany link do tej strony, żeby można sobie to sprawdzić. Na stronie internetowej prowadzącej przez ministerstwo, w której są dane wszystkich podmiotów zarejestrowanych w Krajowym Rejestrze Sądowym, takich podmiotów gospodarczych.
Można to sprawdzić, wpisując numer KRS-u, numer NIP-u lub nazwę danej spółki. Wtedy z tego wypisu, który macie możliwość tam pobrać, możecie pozyskać takie podstawowe dane dotyczące spółki, takie jak datę jej utworzenia, wysokość kapitału zakładowego, zobaczyć, kto ją reprezentuje, czy nie toczą się wobec niej jakieś postępowania chociażby upadłościowe. Faktycznie nie ma tam zbyt dużo jakby informacji, ale są to informacje bardzo ważne i zalecałabym naprawdę sprawdzenie tego, ponieważ macie już większą wiedzę. Tak jak powiedziałam na początku, przede wszystkim warto też rozmawiać. W rozmowie z przedstawicielem spółki należy zadać kilka takich kluczowych pytań. Jedno z podstawowych jest takie, czy spółka zrealizowała już jakiekolwiek inwestycje, czy jest to dopiero jej pierwsza inwestycja, czy dopiero wchodzi na rynek, czy ma już za sobą jakieś działania, a co za tym idzie, czy ma doświadczenie. Pamiętajmy, że zrealizowanie całego tego procesu i uzyskanie wszystkich kolejnych pozwoleń określonych przez prawo, a koniecznych do tego, aby rozpocząć budowę farmy wiatrowej czy fotowoltaicznej, nie jest proste. Działamy w dość skomplikowanym systemie prawnym, tak naprawdę wiele rzeczy często się zmienia i jakby skuteczne przeprowadzenie tego procesu jest uwarunkowane między innymi wiedzą i doświadczeniem przedstawicieli danej firmy. Także na pewno zapytajcie właśnie o to, czy już jakieś inwestycje są zrealizowane. Kolejna rzecz, o którą warto zapytać, jest to, w jakim modelu takim biznesowym działa spółka. Chciałabym tu powiedzieć, że spółki, które zajmują się pozyskiwaniem gruntów pod dzierżawę na poczet budowy farm fotowoltaicznych czy wiatrowych, działają w kilku modelach biznesowych. Może być to model polegający na tym, że spółka zajmuje się tylko pozyskiwaniem gruntów i po zawarciu skutecznym umowy sceduje prawa wynikające z tej umowy na jakiś inny podmiot i tak naprawdę dalsze czynności będą się odbywały nie z tą firmą, z którą podpisujecie umowę. Inny model zakłada, że spółka pozyskuje grunt, załatwia wszystkie formalności niezbędne do rozpoczęcia budowy i dopiero w tym momencie ceduje prawa czy sprzedaje prawa wynikające z tej umowy na inny podmiot, który zajmuje się już tylko budową. Pamiętajcie, że na rynku tych firm działa bardzo dużo i część firm, które mają kapitał i które zajmują się już typowo realizowaniem tych inwestycji, nie występuje na tym etapie jakby tych formalności, ponieważ ma jakby inne zadanie. Warto to wiedzieć. Kolejną grupą firm są firmy, które mają najbardziej ugruntowaną pozycję tak naprawdę na rynku. Są to firmy, które pozyskują grunt, zawierając umowę dzierżawy z Wami.
Przeprowadzają proces wszelkich formalności prowadzących do uzyskania pozwolenia na rozpoczęcie budowy, przyłączenia do sieci i oni pozostają co najmniej jako podmiot taki współfinansujący tą inwestycję, ewentualnie dochodzi jakiś podmiot, czy no jest to finansowane za pomocą jakichś środków zewnętrznych, ale tak naprawdę ta firma pozostaje na całym etapie, począwszy od zawarcia umowy dzierżawy do zakończenia budowy i dalszej eksploatacji tej farmy. Trudno jakby powiedzieć, który z tych modeli jest dobry, a który zły, ale moim zdaniem przede wszystkim ważne jest to, żebyście mieli pełną świadomość, w jaki sposób będzie to wyglądało. Pozwoli to Wam uniknąć później jakichś sytuacji, które będą nie do końca dla Was zrozumiałe, ponieważ jeżeli od początku wiecie, że firma na przykład, która zawiera z Wami umowę, na pewno nie będzie podmiotem, który będzie realizował już tą inwestycję, to w takim przypadku warto byłoby zadbać w sposób szczególny o zapisy dotyczące możliwości dokonania cesji, czyli jakby przekazania tych praw i obowiązków wynikających z umowy na inny podmiot. Czyli można tam wprowadzić jakieś dodatkowe zabezpieczenia, które będą regulowały okoliczności jakby przejścia tych praw, a także definiowały bardziej ten podmiot, na który mogą być te prawa przeniesione. Jest to bardzo ważne, ponieważ w perspektywie czasu daje Wam to większe zabezpieczenie interesów, a co zawsze podkreślam z uwagi na to, że te umowy są zawierane na wiele, wiele lat, jest to bardzo ważne. Więcej o tych kwestiach będę mówiła w e-booku, który aktualnie jest w przygotowaniu. Możecie się zapisać na newsletter dotyczący dzierżaw gruntów pod farmy fotowoltaiczne i wiatraki. W komentarzu znajdziecie link do zapisu. Serdecznie Wam dziękuję za dzisiaj. Zapraszam Was do oglądania kolejnych materiałów związanych z dzierżawami gruntów i nie tylko. Pozdrawiam Was serdecznie. Radca prawny Monika Urbanek.